Ilość ma znaczenie. Ilość Twojego wideo, które tworzysz i regularność ich wstawiania ma ogromne znaczenie dla rozwoju Twoich kont w social mediach, w każdym social medium. To nie jest tak, że wystarczy nam jedno na tydzień, jedno na miesiąc i spokojnie. Potrzebujemy ich więcej. Jak to robić, żeby nagrywać, ale nie zwariować i nie tracić mnóstwa czasu na nagraniach? O tym dowiesz się na tym webinarze. Zainwestujesz swoje 90 minut po to, żeby zyskać całą masę czasu. Tworzę swoją markę Video Teacherka w sieci już od 6 lat. Nagrywam różne formaty wideo. Nagrywam live'y, nagrywam długie wideo, nagrywam webinary, nagrywam storiesy, rolki, czy też wideo kilkuminutowe w różnych formatach i w różnej długości. Bardzo kocham wideo i wiem, jak je robić. Jednocześnie wiem, że jest to trudne i wymagające dla bardzo wielu osób. Uczę swoich klientów i swoje klientki od kilku lat tego, jak robić to sprawnie, jak robić to szybko. Podzielę się na tym webinarze z Tobą swoimi sprawdzonymi sposobami. Nauczę Cię też tego, jak wykorzystać potencjał Twojego smartfona do tego, żeby nagrywać wideo, które angażuje i sprzedaje. Ja nagrywam to wideo dzisiaj specjalnie swoim smartfonem, bez dodatkowego światła, jedynie z dodatkowym mikrofonem. Podzielę się też z Tobą tipami, jak wykorzystać naturalne środowisko i jak wykorzystać niskobudżetowe rozwiązania, żeby nagrywać wideo dobrze i wykorzystać potencjał Twojego smartfona. Zapisz się koniecznie. Widzimy się już wkrótce.